Siema, z tej strony Michal Nowak i pokażę wam, jak ściągnąć minefoxa, czyli Minecraft jeden kropka dwa. Wchodzimy oczywiście tutaj, piszemy minefox, mine, albo na Google, google kropka p l, to było najlepiej. No i minefox wpisujemy, minefox jeden kropka pięć kropka dwa, jeden, jeden kropka pięć kropka dwa. Wchodzimy na to, tak, tak. I tu. Można sobie zrobić jaki chcesz, witam. I nocą mężczyzna adrenalina, o fajn. I wchodzimy na download. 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 Dobrze. Jeśli ktoś chce mieć takie, to pisze takie, a takie, to takie. Ja oczywiście robię nową premium. I tu mi wyskoczy, oczywiście, i mam. Już jest. No i piszę uruchom i już to będzie działać. Już to wszystko działa, wszystko jest dobrze. I tylko już się zaczyna gra. Już jest wszystko ok, jeszcze nie trzeba nic dodać. Jeszcze bym chciał wam pokazać, albo nie. Albo nie, pokażę wam na następnym odcinku, czyli drugim, taką stronę, którą można zrobić swojego własnego skina. Teraz to dam na YouTube, jeśli wam podobał się, znaczy nie podobał, tylko jeśli no dobrze wam powiedziałem, dawacie łapki w górę, a jeśli nie, no to napiszcie w komentarzach, co chcieliście wiedzieć o Minecrafcie, jak co zrobić. Piszcie wszystko, ja wam wszystko powiem. No i na razie. Nara. Żegna się z Państwem Michał Nowak.